Urodzeni pod znakiem byka mają spokojny i zrównoważony charakter. Dzieje się tak dlatego, ponieważ byki przynależą do żywiołu ziemi razem z pannami i koziorożcami, a to oznacza, że są w życiu skoncentrowani na bardzo poważnych i dochodowych sprawach. Byk jest znakiem, którym opiekuje się również planeta Wenus, która patronuje w astrologii luksusowi, miłości i życiowym przyjemnościom. Dlatego kto urodził się pod bykiem, ten wie, co jest w życiu dobre, miłe i przyjemne i do tego dąży. Można powiedzieć, że byki są największymi sybarytami z całego znaku zodiaku, ponieważ gdyby miały do wyboru twarde krzesełko albo miękki fotel, to usadziłyby się od razu na tym fotelu, czując, że właśnie ta odrobina wygody im się po prostu w życiu należy. Starożytni astrologowie określali ten znak zodiaku jako bardzo szczęśliwy, dlatego że planeta Wenus, która bykami się opiekuje, zaliczana jest do dwóch benefików razem z Jowiszem. W związku z czym gwarantuje życie, które może nie będzie całkowicie pozbawione trudności i problemów, no bo wszyscy wiemy jak jest, ale jednak byk będzie w stanie z grubsza osiągnąć to, na czym mu zależy. W Polsce też mamy takie przysłowie, że kto się w maju urodził, temu się dobrze powodzi, więc trochę to współgra z tym właśnie zodiakalnym znakiem byka. Byk należy też do tak zwanej jakości stałej w astrologii. Jakość stała to są te znaki, które wypadają pośrodku pory roku. I zgodnie z astrologiczną wiedzą oznacza to, że charakter takich osób będzie bardziej zrównoważony, bardziej spokojny. Będzie im zależało też na tym, żeby to, co uzyskały, mieć jak najdłużej. W wielu horoskopach znajdziemy opisy, że z tego właśnie powodu byki są wielkimi materialistami, że zależy im tylko i wyłącznie na powodzeniu finansowym. To nie do końca tak jest. Byk lubi przede wszystkim wygodę i chciałby, żeby było mu bezpiecznie i miło w życiu, ale pieniądze to jest jeden z celów, który pozwala to wszystko osiągnąć. Dlatego, że to, na czym bykom bardzo mocno w życiu zależy, to są też zrównoważone, dobre i bardzo przyjazne relacje z całym otoczeniem. Byk nie jest znakiem wojowniczym. To nie jest baran, który zawsze chce być pierwszy i chce udowodnić swoją rację, i to nie jest skorpion, który się wszystkiego obawia. To jest znak zodiaku, który chciałby wieść życie miłe, piękne, przyjemne, najlepiej w otoczeniu dużej rodziny. Byki są osobami, którym zależy na tym, żeby babcia, dziadek, wnuczęta, ciocie i stryjkowie, żeby te wszystkie osoby spotykały się jak najczęściej i żeby były blisko. Jest to znak zodiaku, w którym kultywuje się rodzinną tradycję i zwraca się uwagę na to, co innym ludziom sprawia przyjemność.
Cechy, które do byków również są przypisywane, to jest pewna powolność i wytrwałość. Dlatego, że byki, jeżeli postawią sobie jakieś cele, najpierw muszą je dokładnie przemyśleć, sprawdzić, czy to się im wszystko opłaci, a dopiero później zabierają się za pracę. Więc z punktu widzenia szybkich znaków, takich jak baran, strzelec, no wydają się trochę powolne. Ale jednocześnie są bardzo nieustępliwe w realizacji swoich zamierzeń. Odwieść byka od tego, żeby zrezygnował z zamiaru, jaki przed sobą postawił, jest niezwykle trudno, dlatego że byki są razem z wodnikami jednymi z największych uparciuchów w całym zodiaku. W miłości byki też działają powoli i ostrożnie. To nie jest znak zodiaku, który będzie szturmował czyjeś serce, raczej wytrwale będzie zdobywać czyjeś względy. Byki są też dosyć wierne w związkach, dlatego że uważają, że jeżeli coś jest dobre i działa, to jest wielką wartością i nie ma sensu tego zmieniać dla jakiejś przelotnej rozrywki. Znak byka jest też bardzo życzliwy dla całego zodiaku, pod warunkiem, że mu się czegoś nie zabiera. Byki troszczą się o swoje rzeczy, troszczą się o swoje mieszkanie, doskonale wiedzą, ile czego mają. Więc jeżeli się bykowi coś zabiera, to można mu bardzo mocno podpaść. Pieniądze, które od byków pożyczyliśmy, należy jak najszybciej zwracać. To samo tyczy się książek i różnych innych rzeczy, które z byczego domu zawędrowały do nas. A jaki jest byczy dom? Przede wszystkim ładny, dlatego że planeta Wenus, która się tym znakiem opiekuje, dba o to, żeby byki miały bardzo dobry gust. Tylko nie lubią byki sztuki abstrakcyjnej i różnych dziwnych, bardzo nowoczesnych rzeczy. Raczej stawiają na klasykę, na wygodę i na to, co będzie harmonijnie pasowało do innych rzeczy. Byk jest też tym znakiem zodiaku, który jest ugodowy, ale do pewnego momentu. Dlatego że byki mogą być bardzo podrażnione i nawet bardzo niebezpieczne, jeżeli ktoś wkracza na ich terytorium. Byki są olbrzymimi terytorialistami, są osobami, którym bardzo zależy na tym, żeby nie być odwiedzanymi bez zaproszenia, dlatego że cenią sobie święty spokój. W znaku byka doskonale czują się wszystkie planety, z wyjątkiem planety Mars, która w tym znaku zodiaku nie jest najmocniejsza, co wskazuje na to, że byki nie są osobami, które palą się do pracy fizycznej. Wszystko musi się im opłacić, wszystko musi przynieść określony przychód. Inaczej bykom nie będzie chciało się ruszać z kanapy. Doskonale czują się byki w towarzystwie innych znaków ziemskich, czyli w towarzystwie panien i koziorożców. Mają z nimi wspólne cele. Ale też dobrze rozumieją się z wodnymi, czyli z rakami, skorpionami i rybami. Tutaj jest pewna pokrewność dusz, dlatego że byki są też znakiem bardzo romantycznym. A trochę gorzej wiedzie im się z powietrznymi, czyli z bliźniętami, wagami i wodnikami, które są często za bardzo zmienne i bykom czasami trudno jest za nimi nadążyć. Po więcej opisów całego zodiaku i tego, jak znaki zodiaku zachowują się w różnych sytuacjach, zapraszamy do oglądania następnych filmików i bardzo prosimy o subskrybowanie naszego kanału.